Zodiakalne Strzelce na czytaniu energii miesiąca marzec 2020 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli się w nim nie odnajdujecie, zapraszam Was na inne kanały. Zobaczymy, co w energii ogólnej chce być Wam przekazane. Moje drogie Strzelce, wchodzicie z taką energią runy Odali, czyli z takim poczuciem bezpieczeństwa, z rodzinnością, z spędzaniem czasu z bliskimi Wam osobami, w rodzinie. Być może to też jest takie skoncentrowanie się na pracach domowych, jakieś może remonty, myśli na temat, jak polepszyć funkcjonowanie w domu i tak dalej, i tak dalej. Być może jakieś odwiedziny kogoś bliskiego, kogoś z rodziny, zacieśnianie więzów rodzinnych. Ogólnie taka stabilizacja, bezpieczeństwo. W połowie miesiąca macie Dagaz, czyli spełnianie marzeń, jakąś taką transformację też. Ogólnie tutaj jest duża transformacja, tak? Was samych. I ja muszę dopytać, ale to za chwilkę, żebym mogła dalej mówić. Generalnie właśnie tutaj jest jakieś nowe ścieżki, nowe możliwości do Was przychodzą. I ja nie wiem, czy Wy po to sięgniecie, bo jest runa Hagal, która mówi o zmianie, tak? To jest taka nagła zmiana, to jest coś, co przychodzi do Was, po prostu przyjdzie do Was, dosłownie Was podniesie i przestawi gdzie indziej. I Wy nie wiecie, o co chodzi, tak? Bo staliście tu i teraz, byliście w znanej Wam sytuacji, a nagle jakaś siła Was gdzieś przeniosła, jesteście zagubieni, jesteście w nowej sytuacji, nie wiecie, co macie robić i po prostu jest takie przerażenie. O tym mówi runa Hagal. Przychodzą nagłe zmiany, przychodzi transformacja. To jest dla Twojego dobra, bo to niszczy, Hagal niszczy te wszystkie struktury, które są dla Ciebie toksyczne, które już Tobie nie służą, tylko przez to, że to jest takie nagłe i to Cię wyrywa z Twojego poczucia bezpieczeństwa, to jest dla Ciebie trudne, tak? W konsekwencji, z perspektywy czasu, jak nabierzesz czasu, tygodni, miesięcy, może lat i spojrzysz na tą sytuację, która teraz w marcu będzie miała miejsce, to stwierdzisz, że to bardzo dobrze, że tak się wydarzyło, bo dzięki temu jesteś tam, gdzie jesteś, tak? Ale w tej chwili to będzie dla Ciebie trudne. Ogólnie ten miesiąc to jest miesiącem, no ja bym powiedziała, Waszego rozwoju, tak? Waszego rozwoju na różnych polach. To jest transformacja, to jest dosłownie Wasza wewnętrzna transformacja i tutaj przetransformuje się Wasz środek, Wasze myśli, Wasze priorytety, ale to również nie tylko w Was samych ona zajdzie, ale zajdzie również w Waszym otoczeniu i to może Wam się nie spodobać, moi drodzy, bo te zmiany będą bardzo duże i będą bardzo nagłe i to się będzie po prostu tak szybko działo, że Że Wy nie będziecie <laughs> wiedzieli, o co chodzi i co robić, tak? Że to zaburzy Waszym dotychczasowym życiem. Także miesiąc marzec może być troszkę trudny emocjonalnie, pod tym względem, że te nagłe zmiany są zbyt nagłe. Ale ja sobie muszę dopytać, bo żeby lepiej wiedzieć. Muszę tutaj najpierw. Te zmiany mogą dotyczyć kogoś z waszej rodziny. To może być w runie Odali, zazwyczaj jest to ojciec, ale to może być wasz partner, to może być ktoś z rodziny, to może być też zmiana w waszym domu, tak? I tutaj też jakaś sytuacja, być może nieuregulowane sprawy prawne, administracyjne bądź urzędowe mogą się odzywać i to będzie Wam w jakiś sposób tu troszkę rzutowało i pod koniec marca utrudniało. Jeszcze sobie jedną runę tu wyciągnę do tego. Tutaj może być jakaś sytuacja właśnie cykliczna, karmiczna, coś, co nie zostało jakby spłacone do końca i to teraz będzie się upominało, tak? Więc ta runa Hagal, ona czyści te wszystkie negatywne sytuacje, negatywne wydarzenia, które w Waszym życiu były. Wszystko to, co nie zostało uporządkowane, tak? Może jest coś starego, przestarzałego i tu będzie trzeba właśnie na to zwrócić uwagę i z tym się rozstać. I tak to właśnie wygląda. Ogólnie macie aż dwie runy Tiwaz. Runa Tiwaz mówi też mi osobiście o instytucjach, więc tutaj jakieś mogą być sytuacje prawne instytucji, sytuacje, które mówią o rozwiązywaniu spraw, tak? Ale tutaj są tak jakby no, dwie sytuacje mi się bardzo mocno zarysowują. Pierwsza to jest właśnie jakaś taka nieuregulowana sprawa, jeśli chodzi o dom, rodzinę albo kogoś Wam bliskiego i tu jest jakaś sprawa właśnie administracyjna, sądowa, to jest coś nieuregulowane z przeszłości i to się będzie odzywało i będzie na Was rzutowało. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, miesiąc marzec przyniesie Wam ogromną zmianę. Ta zmiana może być w czymkolwiek, ta zmiana może być w Was samych, ale raczej powiedziałabym, że to dotyczy jakiegoś wzrostu, nie wiem, może będziecie mieli nową możliwość, może będziecie mieli możliwość awansowania w pracy na przykład, ale to będzie jakby ten awans będzie od Was wymagał bardzo dużych nakładów siły i pracy i to Was trochę przerośnie. Też tak może być, słuchajcie, że jakby to, że Wy zostaniecie w jakiś sposób wyróżnieni w pracy albo gdziekolwiek indziej, spowoduje, że będziecie bardzo zaniedbywać tu sferę emocjonalną i sferę rodzinną Domową. Być może niektórzy z Was dostaną propozycję, możliwość pracy gdzieś dalej, pracy na wyjeździe, pracy, która będzie wymagała od Was porzucenia domu na jakiś czas. I tutaj jest właśnie to takie rozstanie, tak? I tutaj jest właśnie to takie chwilowe zakończenie, tak? Ogólnie duży rozwój, bardzo duży rozwój i tutaj mi się pokazuje, no w tych trzech runach mi się i tutaj jeszcze w połączeniu z runą Dagaz i runą Manas, to jest Wasz wewnętrzny rozwój, to jest sięganie po marzenia, to jest po prostu wchodzenie o level wyżej, tak? To jest rozwijanie się, to jest zdobywanie wiedzy, to jest zdobywanie doświadczeń, to jest dojrzewanie wewnętrzne. A runa Hagal to jest po prostu zmiana, bardzo duża zmiana, nagła zmiana, która już przychodziła długo, długo i teraz przyjdzie i się po prostu wydarzy, tak? I ona albo będzie dotyczyła Waszego domu, albo będzie dotyczyła pracy też, może tak być. I może też tak być, że ta zmiana w runie Hagal, ona będzie dotyczyła pracy. Jeżeli ona dotyczy pracy, to przez to, że coś po prostu zostanie wywrócone o 180 stopni, da Wam z perspektywy poczucie bezpieczeństwa, równowagę i uznanie, tak? Ale Wy musicie pozwolić, aby ta zmiana przyszła. Nie przeciwstawiajcie się jej i nie poddawajcie się przedmiotom, tak? Bo być może to będzie trudne, bardzo trudne. Może czekają Was jakieś takie niefajne, emocjonalne sytuacje w pracy. Na przykład, no nawet coś będzie, no niefajna atmosfera, tak? Bardzo dużo pracy i to będzie powodowało, że Wy będziecie chcieli na przykład zrezygnować, dać wypowiedzenie. Nie róbcie tego, bo ta zmiana jest po to, aby to, co już nie służy, to, co te struktury, w których Wy tkwiliście, one nie były dobre tak naprawdę, ale przez to, że Wy na przykład tkwiliście od lat w tym i przyzwyczailiście się do tego, więc dla Was to było bezpieczne. A tu przyjdzie ktoś z zewnątrz i Wam dosłownie rozwali te struktury i będzie Wam kazał zaczynać od nowa, tak? Ale to Wam da właśnie poczucie bezpieczeństwa, równowagę, wymianę, to ten balans w równowadze dawania, brania i uznanie i wzrost, tak? Awans nawet może. Więc tutaj nie poddawajcie się tym negatywnym emocjom i nie poddawajcie się tym przeciwnościom i tej nagłości tej zmiany, tylko po prostu róbcie swoje. Róbcie swoje, przebywajcie dużo na łonie natury, bo wiadomo, że przyroda nas koi, tak? Zobaczymy, co w energii utrudniającej dla Was.
No emocje. Emocje, jakieś konflikty mogą być wewnętrzne i brak poczucia stabilizacji, ale to też może być zdrowie. I tutaj właśnie jest albo dom, albo powiedziałabym, że brak stabilizacji, brak bezpieczeństwa pracy, odnośnie pracy, że tutaj praca będzie bardzo wpływała na Wasze emocje, tak? Jakiś konflikt, to może być konflikt wewnętrzny. Tutaj też może jakaś tajemnica wyjść na jaw, coś, co będzie dla Was po prostu trudne, tak? To może dotyczyć sytuacji rodzinnej, dotyczyć domu, domowników, partnera, bliskiej Wam osoby, albo może po prostu jakakolwiek sytuacja, coś wyjdzie na jaw. Poczucie braku stabilizacji, czyli poprzez to, że ta Hagal przyjdzie i ona zaburzy wasze poczucie bezpieczeństwa, wy nie będziecie czuli się stabilnie w danej sytuacji, bo to jest wiadomo, że jak wchodzimy w jakąś nową sytuację, na przykład, nie wiem, idziemy na jakieś spotkanie grupowe, gdzie nikogo nie znamy, to na początku nie czujemy się tam komfortowo, bo nikogo nie znamy. Dopiero w momencie, kiedy zaczniemy rozmawiać, kiedy nawiążą się te relacje, tak, wiadomo, że jednych będziemy bardziej lubili, drugich mniej, to wtedy zaczynamy czuć się pewnie, tak, no tak jest zazwyczaj. To tak fajnie widać na przykład w pracy, jak ktoś nowy przyjdzie do pracy i na początku to ani nic nie pije, ani nic nie je i tak siedzi tylko przy tym biurku i pracuje, a z perspektywy czasu, dni, tygodni to już po prostu czuje się tak swobodnie, że to wszystko tak ładnie płynie, więc tutaj ten brak poczucia stabilizacji może być spowodowany tą nagłością zmiany jakiejkolwiek, czy zakończenia relacji, czy zmiany w pracy, czy zakończenia pracy, czy czegokolwiek innego. Zwróćcie uwagę na, jeżeli macie dzieci, to na dzieci, bo tu coś może być w utrudnieniu, tak? Coś może być z dziećmi, jakieś problemy, może zdrowotne, może jakieś w szkole, coś związanego z dziećmi po prostu. Jeżeli będziecie widzieli, że dziwnie się zachowują, że mają jakąś obniżony nastrój, to porozmawiajcie z nimi i spędźcie więcej czasu po prostu. Jeżeli nie macie dzieci, to po prostu wasze emocje. Ale jest bardzo duże wsparcie sił wyższych, więc tutaj czuwają nad wami siły opiekuńcze, więc jeżeli czujecie się źle emocjonalnie, o jest, proszę bardzo, jeszcze jest runa pusta, jeżeli czujecie się emocjonalnie ciężko, źle i tacy przytłoczeni, to po prostu wychodźcie na łono natury. Bardzo kojąca jest woda, czyli jeżeli macie jakieś stawy, jeziora, morze, oceany wokół siebie, warto jest pójść, postać, popatrzeć i tak po prostu w tej tafli wody zagłębić się w tą taflę wody i powierzyć jej swoje zmartwienia, swoje lęki i obawy. Warto też jest przytulić się do drzew, pochodzić wśród drzew i też powierzyć Matce Naturze te swoje negatywne emocje, lęki i obawy.
Runa Laguz to jest również runa, która mówi o zdawaniu surowej lekcji, surowego egzaminu, więc być może Wy teraz w marcu będziecie stawali w swoim życiu przed zdaniem jakiejś lekcji z życia. Być może coś cyklicznego będzie się tu powtarzało, jakaś sytuacja. Ja myślę, że każdy z Was będzie wiedział, jeżeli taką sytuację ma, bo to się powtarza co jakiś czas, co kilka miesięcy, co kilka lat, ta sama sytuacja. Na przykład wchodzicie, poznajecie człowieka, innego człowieka, ale emocjonalnie jest taki sam jak ten poprzedni, który był toksykiem, tak? Więc tutaj jest jakby lekcja do przepracowania dla Was i lekcję przepracowuje się w ten sposób, że nie powtarzamy schematyczności, czyli robimy inaczej niż normalnie w poprzednich latach, miesiącach czy dniach to robiliśmy. Musimy przerwać tą cykliczność. Dopóki tego się nie zrobi, ta lekcja będzie ciągle powtarzana. Tutaj, moi drodzy, uważajcie właśnie na konflikty. Nie konfliktujcie się. Nie warto po prostu. Wyciszajcie te emocje i też jest taki przekaz, że jeżeli macie jakieś źródło dorobku, które nie jest opodatkowane, czyli dorabiacie sobie gdzieś na czarno w czymś, to proszę tutaj uważajcie, bo może być jakiś donos na przykład. I będzie trzeba płacić karę, więc tutaj uważajcie na tego typu sytuacje i uważajcie na konflikty, nie konfliktujcie się, wyciszajcie te emocje, znajdźcie sobie jakiś sposób właśnie, żeby sobie rozładowywać na bieżąco te emocje, bo być może ta czara goryczy zostanie przelana w marcu i wybuchniecie niepotrzebnie i to będzie jakiś konflikt tutaj spowodowany, tak? Ogólnie emocje to... Emocjonalnie ten miesiąc może być dla Was trudny. Będziecie czuli się przeciążeni, tak? Przeciążeni, a przez co jak człowiek jest przeciążony, zmęczony psychicznie i fizycznie, to wtedy łatwo jest mu wybuchnąć i łatwo jest mu rozładowywać emocje na innych, a zwłaszcza strzelcowi, który jest ognistym znakiem, więc tutaj bardzo proszę uważajcie właśnie na takie konfliktowe sytuacje i zatargi, bo nawet tutaj jakaś utrata finansów może być i nawet coś związanego z prawem, więc tutaj uważajcie na to.
I właśnie brak poczucia stabilizacji, brak poczucia bezpieczeństwa i to może być związane albo z finansami, czyli jakieś duże wydatki mogą Was czekać. Być może warto jest tutaj sobie właśnie rozpisać przychód, rozchód i żeby tutaj bilans wyszedł dodatni, albo przynajmniej na zero, a nie na minusie. Ale ja raczej bym tutaj upierała się z brakiem poczucia bezpieczeństwa, brakiem poczucia stabilizacji ze względu na tą runę Hagal, czyli ze względu na te nagłe zmiany, które do Waszego życia idą. Ale te zmiany są na lepsze. Tylko że w marcu możecie tego tak nie odbierać, niestety. Co pozytywnego? Tą lekcję da się przerobić, tak? Bo tutaj macie znowu runę Laguz. Runa Laguz właśnie mówi, tak jak wcześniej wspominałam, to jest zdawanie surowego egzaminu, więc to od Was zależy, czy Wy tą cykliczną sytuację przerobicie, czy też nie, ale raczej pokazuje mi się, że tak, że zapanowanie nad tymi emocjami, runy mi się powtórzyły. No słuchajcie, no przecież tasowałam. Niesamowite. Wiecie co? Po prostu to jest tak. To jest odbicie. W energii utrudniającej macie swoje myśli, macie wyobrażenie nad tym, że być może otoczenie jest dla Was negatywnie, wobec Was negatywnie nastawione, że nie macie poczucia bezpieczeństwa, że te poczucie bezpieczeństwa i stabilizacja zostały zaburzone, że emocjonalnie czujecie się źle, że jesteście przeciążeni, ale tak naprawdę to jest tylko w Waszej głowie, bo sytuacja jest inna. Wy macie możliwość przerobienia lekcji, Wy macie możliwość stania się innym człowiekiem, bardziej dojrzałym człowiekiem, który panuje nad swoimi emocjami i który panuje nad swoim życiem, tak? Wy macie możliwość tutaj dosłownie bycia pochodnią dla innych ludzi, tak? Możecie zostać olśnieni, tak? Możecie świecić tym światłem. To od Was zależy i ta stabilizacja jest i będzie. To wszystko uda Wam się. Zobaczcie, tutaj runa Iwas mówi o połączeniu. Runa Iwas mówi o tym, że jak na górze, tak na dole, że wszystko można scalić. To jest takie scalenie, to jest dokończenie sytuacji, spraw, które były niedokończone, które były zawieszone. Tutaj możecie Możecie się z kimś pogodzić. Też tak może być. Jest zapłata za swoją ciężką pracę, jest cieszenie się, radowanie. Także bardzo pozytywne runy są, bardzo pozytywne karty. I to jest odzwierciedlenie energii utrudniającej, czyli energia pozytywna. Naprawdę to, co Wam niby utrudnia, to będzie przerobione w pozytyw, dosłownie. Zapanujecie nad emocjami, będziecie tacy bardzo wyważeni, będziecie świecić dla innych, będziecie dla innych pochodnią, światełkiem, taką nadzieją, tak, wsparciem. Tutaj może jakaś tajemnica wyjść na jaw i przez to wszystko się jakby ułoży, tak, oczyści. I jest ta stabilizacja. Jest to bezpieczeństwo. Jest i będzie, moi drodzy. Tak naprawdę to, co negatywne, wy sobie to jakby w głowie wróżycie. Nie róbcie tego, bo to, o czym my myślimy, to bardzo mocno, silnie przyciągamy, więc myślcie pozytywnie i działajcie pozytywnie. I ta sytuacja, w której wy jesteście, ona wcale nie jest taka trudna, jak wam się wydaje. Tylko trzeba działać, trzeba być sobą i trzeba działać. Ja tutaj widzę wasz wzrost, tak? Tutaj nawet może być uznanie, tak? Możecie komuś się bardzo spodobać w jakiejś dziedzinie, tylko bardzo ważne, nie zachłyśnijcie się tym, tak? Komplementami na wasz temat. Nie poddawajcie się i nie przestańcie dalej wzrastać. Bo czasami jest tak, że ktoś coś osiągnie i po prostu osiądzie na laurach. To wy tego nie róbcie, bo tutaj runa Naudis mówi o tym, że okej, osiągnąłeś coś, okej, zostałeś pochwalony, ale to nie wszystko, bo jeżeli ty nie będziesz dalej działał, to możesz to stracić. Więc tutaj pomimo jakiegoś zwycięstwa też będą jakieś przeszkody Wam rzucane pod nogi i to od Was będzie zależało, czy Wy będziecie chcieli dalej to pokonywać, mozolnie piąć się i być szczęśliwym dalej, tak, pomimo tych trudności, czy Wy rozłożycie ręce, usiądziecie na ziemi, będziecie czekali na zbawienie. Jeżeli tak, no to albo ono przyjdzie, albo nie. Niestety, ale w życiu to jest tak, że my sami poprzez swoje myśli, poprzez swoje działanie działamy na nasze dobro, tak? Nikt za nas tego nie zrobi.
I tym razem tak troszkę inaczej, bo jeszcze raz, bo jedna runa będzie na zdrowie, jedna na finanse i jedna na emocje, uczucia. Co w zdrowiu, co w finansach i co w emocjach. Jeśli chodzi o zdrowie, to tutaj pokazuje się runa Iwas. Runa Iwas raczej mówi o takim pozytywnym zdrowiu. Raczej tutaj bym powiedziała, że zdrowotnie powinno być ok. Ewentualnie jeszcze tak mnie naszło, że co na górze, to na dole, czyli Wasze zdrowie będzie zależało od Waszych emocji, czyli tutaj jakieś bóle psychosomatyczne mogą się pojawiać, ale to jest odzwierciedleniem nie rozwijającej się choroby, tylko odzwierciedleniem Waszych negatywnych emocji, więc tutaj główną uwagę zwróćcie na rozładowywanie emocji. Być może praca z ciałem, nie wiem, ćwiczenia, siłownia, joga, rower, spacery, Nordic walking, no cokolwiek, tak? Coś, co będzie rozładowywało Wasze napięcie w mięśniach i przez co też Wy będziecie jakby czuli się lepiej emocjonalnie, a to będzie oddziaływało na Waszą sferę cielesną. Więc w zdrowiu raczej powinno być wszystko dobrze. Jeżeli będziecie mieli jakieś bóle, myślę, że to są raczej bóle psychosomatyczne, no ale wiadomo, niczego nie lekceważcie, jeżeli by się coś pojawiło. Jeśli chodzi o finanse, tutaj pokazuje mi się fajnie, bo jest wzrost, jest zwrócona sprawiedliwość. Ewentualnie możecie też wydawać jakieś pieniążki na zaległe faktury, powiedzmy, na jakieś zaległe opłaty, coś, po prostu to jest spłacanie sprawiedliwości, czyli wydawanie na to, co komuś się należy, tak? Czyli, no nie wiem, opłaty, po prostu robienie opłat, tak? No ale to robimy raczej co miesiąc, czy tam co 2 miesiące, w zależności jakie są opłaty. Generalnie jeśli chodzi o finanse, to raczej bym powiedziała, że to jest fajnie, jest wzrost, przypływ pieniędzy. Jeśli chodzi o emocje, uczucia, to jest przejaśnienie, to jest pozytywne zakończenie problemów i tutaj to jest spełnienie marzeń, czyli bardzo fajna energia się pokazuje. To jest takie ujrzenie nadziei, tak? Bo runa Dagaz mówi o przejściu nocy w dzień. To jest pierwszy blask świtu o poranku, tak? To jest ujrzenie tego pierwszego promyka słoneczka, który rozpromienia ciemność i u Was właśnie w Waszym sercu też pojawi się takie te przejaśnienie. I co runy radzą strzelcom na marzec?
Jera, pracuj. Jera to są żniwa, to jest zapłata za swoją ciężką pracę i to jest po prostu praca, to jest zbieranie i zasiewanie i to jest w cyklu, tak? Czyli trzeba cały czas pracować. Są dni, kiedy można sobie odpuścić, ale są też dni, kiedy trzeba wziąć ręce za pas i po prostu wykonywać daną czynność. Jera mówi o tym, że życie to cykl, więc zimą nie będzie jabłek, tak? Jesienią nie będzie truskawek i tak dalej, i tak dalej. Wszystko ma swój określony czas i tutaj trzeba wykazać się cierpliwością. Cierpliwością i takim mozołem w wykonywaniu swojej pracy, bo za to będzie zapłata. Praca może nie, ja mówię praca, ale tutaj nie tyczy się to tylko pracy takiej zarobkowej. Praca może być na przykład nad związkiem waszym. Czyli cały czas tutaj runy mówią, że w każdej dziedzinie swojego życia, czy to właśnie praca zarobkowa, czy to nie wiem, praca nad sobą, czy to zdobywanie wykształcenia, doświadczeń, czy to właśnie związki. Wszystko wymaga wkładu i swojej własnej pracy. Nie można spoczywać na laurach, tylko trzeba w odpowiednim momencie pracować, tak? I o tym mówi runa Jera, że przyjdzie zapłata za waszą ciężką pracę i ta zapłata będzie adekwatna do waszego działania, czyli jeżeli wy wykazywaliście się pozytywnym działaniem, czyli pracowaliście nad czymś, tak? Angażowaliście się w to, jakie było wasze zaangażowanie, taka będzie zapłata. Albo będą owoce smaczne, albo będą owoce zgniłe, albo będzie pół na pół. Więc tutaj pretensje miejcie do siebie. O tym mówi runa Jera. Ja Wam życzę spokojnego miesiąca i aby runa Hagal po prostu przeszła w Waszym życiu spokojnie. Do usłyszenia, pa!